Tour de Pologne. Eee, zaczynamy nagrywać, zaczynamy nagrywać do filmu, aczkolwiek już kilka nagrań nagraliśmy wcześniej. W tym roku eee, biorę udział w wyścigu Tour de Pologne z kadrą narodową. Zaczęliśmy wyścig na Dolnym Śląsku. We Wrocławiu pierwszy etap do Karpacza. Dzisiaj jesteśmy przed ostatnim etapem, przed etapem siódmym, ale już zrobimy małe podsumowanie, choć jeszcze trzeba dojechać do mety w Krakowie. Eee, no ale cóż, etap rozpoczął się, wyścig rozpoczął się od e, aktywnej jazdy mojej, zresztą taki był plan. Ja wiedziałem, że przyjeżdżając tutaj na ten wyścig nie mogę oczekiwać, aby nawet będąc w mojej bardzo dobrej formie, e, poradzić sobie z takimi zawodnikami, jacy w tym roku startują. No, Thibau Nys, e, Jonas Vingegaard, tak, e, Diego Ulissi, to są zawodnicy, którzy szczególnie w takich, co by nie mówić, niedużych górach, bo, bo te góry, które są u nas w Polsce, to nie są duże góry. Oni radzą sobie w takich e, końcówkach znakomicie, to są najlepsi e, ludzie na tego typu końcówki na świecie, więc e, ja jedyne co sobie założyłem przed wyścigiem, to walka o koszul najlepszego górala. O ten koszul, który mam teraz na sobie, ten koszul, który nie wywalczyłem jednego dnia, tylko wywalczyłem sobie przez kilka dni, zabierając się w odjazdy. E, trzy ciężkie dni w odjazdach, e, tak naprawdę od startu kalkulowałem, liczyłem te punkty, co zrobić, aby tych punktów uzbierać najwięcej. Wiedziałem, w sumie znałem etap z autopsji już swój ten do Bukowiny, że to jest zawsze ciężki etap i zawsze na tym tego piątego, szóstego dnia te nogi już są bardzo zmęczone i ciężko jest cokolwiek tam zrobić i walczyć z tymi najlepszymi góralami, mimo tego, że próbowałem wczoraj, eee, lecz, lecz, lecz no nie udało się na początku zabrać ten odjazd, długo goniłem ucieczkę. No ale, no ale co, trzy dni w odjazdach, e, zaczynając od etapu do Karpacza, później kolejny etap przez Góry Sowie z Wałbrzycha do Dusznik. Eee, następnego dnia kolejny etap, który rozpoczęliśmy z Kudowy, tam też zabrałem się w odjazd, co prawda w połowie etapu wycofałem się z niego, wróciłem, bo po prostu chciałem zaoszczędzić siły. Ja wiedziałem, że tutaj trzeba trochę przejechać głową. Kilkukrotnie startowałem w wyścigu Tour de Pologne, wielokrotnie zabierałem się w odjazdy, miałem już ten koszul, ale nigdy go do końca nie utrzymałem. I w związku z tym wiedziałem, że trzeba inaczej podejść do tego wyścigu w tym roku. Trzeba oszczędzić jak najwięcej energii, nawet na tych płaskich etapach, gdzie cała grupa już sprintem dojeżdżaliśmy do mety. Ja odpuszczałem ostatnie pięć sześć kilometrów tylko po to, aby jak najwięcej tych sił zaoszczędzić i aby tam, gdzie muszę walczyć, czyli na tych górskich premiach, wywalczyć ten koszul. Dzisiaj ostatni etap. Jedziemy do Krakowa, e, ruszamy spod kopalni soli w Wieliczce. E, ostatni etap, dla mnie już formalność, już nie ma górskich premii. Jedyne co muszę zrobić, to dojechać dzisiaj bezpiecznie do mety, aby ten koszul był mój. Także mam nadzieję, że widzimy się na mecie.
Jak nastawienie, panie Michale?
Nastawienie bojowe. Zaczynamy pierwszy etap Tour de Pologne. Ruszamy w kierunku gór od razu. Najczęściej bywało tak, że te pierwsze etapy były płaskie w tym roku. Odmiennie zaczynamy od terenu wymagającego. Rozpoczynamy etap we Wrocławiu, kończymy dzisiaj w Karpaczu, w Karkonoszach. Także bardzo fajny dzień, pogoda iście kolarska. Jest ciepło, ale w kamperze jest jeszcze cieplej, co chyba widać po moim e, czole. E, no i, no i co?
Rozgrzani, rozgrzani.
I walka od startu.
Gratulacje! Co, żółwik? Co miał zrobić, to zrobił.
Proszę lepić, lepić.
<laughs> Jest na gorąco. Co wy chcecie zrobić?
Podwyższyć jakby punkt podparcia, żeby pady były wyżej, bo pół centymetra brakuje, żeby zmieścić się w przepisach U C I. Także myślimy, że jak podwyższymy ten punkt podparcia, podkładając na to kawałek kartonowego karbonu i zawiniemy go ładnie taśmą, że tak jak fabryka chciała będzie.
I eko i legalnie. No.
Tak, nie, no to generalnie jest to jest pół centymetra, które nic nie zmieni w dzisiejszym dniu i w całym rozrachunku, ale to jest pół centymetra, które spowoduje, że po prostu...
Że będziesz mógł pojechać na tym rowerze.
Tak, dokładnie, no.
Twenty-seven forty-seven. Czas Kirsza, który pierwszy minął linię mety dwadzieścia.
Ryzyko się opłaca. Super, super. Teraz będzie lekkie popuszczenie. Można złapać chwilę oddechu.
Ciężkie temperatury, etap niby dla sprinterów, a wcale nie etap do odpoczynku.
Nie, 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 etap miał być etapem takim regeneracyjnym dla mnie, ale okazało się, że było chyba ciężej niż yy, ostatniego, wczorajszego dnia w podjeździe. No wysoka temperatura, znowu chyba dzisiaj najcieplejszy dzień, jak dotychczas od początku wyścigu. Eee, ucieczka z naszym e, Polakiem, z Norbertem Banaszkiem. E, chłopaki nie oszczędzali się z przodu. Naprawdę tam robota szła, szła gruba, a z tyłu w peletonie był przysłowiowy kibel, bo, bo teren wokół Katowic nie jest taki płaski, jak mi się wydawało, czy jak też pokazywała książka wyścigu. Cały czas góra, dół, prawo, lewo, także była wyciągara, e, peleton rozciągnięty, dużo przyspieszeń. E, także dzisiaj jazda albo w strefie pierwszej, albo w strefie szóstej, nie było równej jazdy. No nie do końca Może jestem wypoczęty, ale myślę, że wszystkim było ciężko. Jutro walczymy o utrzymanie koszulki górala.
No w twoim, w twoim przypadku jutro, jutro się wszystko rozstrzygnie, bo...
Główny cel na ten wyścig. Tak, no jutro jest jakby dla mnie najważniejszy, najważniejszy dzień, nawet dzisiaj już pięć kilometrów przed metą postanowiłem, że piano, piano sobie tam z tyłu polecę i, i odpuściłem po prostu, bez sensu było się pchać przed finiszem, tym bardziej, że były kraksy. Ehm, no i co? No i, i walczymy jutro. Tak naprawdę dla mnie jest jeden zawodnik do obserwowania, którego trzeba upilnować i mam nadzieję, że, że go upilnuję, że, że nogi na to pozwolą. Na ten moment jestem Jestem zmęczony, tak powiem. Jak jeszcze wczoraj po etapie nie czułem się jakiś mocno ubity, tak dzisiaj już czuję trud wyścigu i wszystkie poprzednie dni w ucieczce.
No to co, trzymamy kciuki, żeby to jutro poszło. No mam nadzieję, że jutro się spotkamy na mecie i ostatecznie już tą koszulkę będziemy mogli uwiecznić. I potem w Krakowie też tylko formalność będzie.
Tak, tak, tak. Formalność, no, D H P wtedy dojazd tylko do mety w Krakowie, ale, ale na razie Bukowina, na tym się skupiamy i, i walczymy.
Wspaniały, wybitny polski kolarz
Widzimy się. Wielki dzień!
Wielki dzień.
mieszczący w grupie.
Przygotowanie do dzisiejszego etapu widać, że długo się zbliżają, nie ma lekkich adidasów, tylko
Chciałbym powiedzieć, nie można tego spierdolić, ale <laughs> to się wytnie.
To według każdego etapu potrafi się tą przeubrzać, to mu trzeba oddać, natomiast kiedy siada na motocykl, ubiera tą papę motocyklową, wtedy cały ten blask
Eee, nie no, wielki dzień dzisiaj, no na pewno, trzeba, trzeba walczyć. Jestem zmęczony. Eee,
ale chodźcie do
znika.
dzisiaj
przodu i
Chodź, Tomku.
już jest tylko noga zarypana.
stójmy gdzieś tam z tyłu. Czyli pamiętasz Tour de Pologne, kiedy zdobywałeś koszulkę najlepszego górala w Bukowinie?
Już nie ma nogi wypoczętej. Wstałem rano, no czu, czuję, czuję się zmęczony, ale...
Tomaszu? Tak, dwa razy tak się działo.
Ale co, ja dzisiaj muszę jechać tak, jakby, <laughs> jakby nie było jutra.
Dwa razy tak się działo i to chyba rok po roku, a potem było świętowanie w
Jutro
Trzeba jechać, nie ma, nie
Krakowie.
jest, jutro jest,
Tak, świętowanie było
ma wyboru.
dokładnie, jutro jest Kraków.
zawsze. E, no jestem stąd, z Małopolski, z Krakowa, więc kończąc wyścig e, na swojej, na swoim terenie nie mogło być inaczej.
Na razie skupiam się na tym, co dzisiaj, wszystkie siły na dzisiaj, a jutro, jutro jakoś przeżyję. Także walczymy.
Na swojej
No Krakowskie Błonia, jesteśmy na mecie. Jestem urypany, ugotowany, zmęczony, ale mam koszul, e, który chciałem mieć już wiele lat temu. Nie ukrywam, że rok temu jeszcze myślałem, że już nigdy nie będę miał okazji zdobyć tej koszulki, e, ale udało się. No. Pozostałem w kolarstwie, udało mi się wrócić na szosę i, i jestem tutaj, cieszę się bardzo, że zdobyłem tą koszulkę. Eee, jesteśmy po dekoracji już, czas na powrót do domu. Przede mną dwa pełne dni odpoczynku i kolejny wyścig. Ale to nie ma znaczenia, jakby teraz cieszę się z tego, że zdobyłem tą koszulkę, dowiozłem ją do Krakowa. Eee, no i cóż, no Tour de Pologne za nami. Mam nadzieję, że za rok tutaj wrócę i wszystko ułoży się po mojej myśli. Tak jakbym tego chciał. Nogi były dobre, aczkolwiek już dzisiaj byłem bardzo zmęczony, naprawdę. Eee, no jakby to powiedzieć, no moje nogi były już zgruzowane dzisiaj po prostu. No, no nie ukrywam, że każdy krótki podjazd na początku sprawiał mi dużo cierpienia, dużo bólu, ale, ale fajnie. No mam nadzieję, że materiał, który Wylądował na moim kanale dzięki uprzejmości Janka Piątkiewicza z bikeshow. Spodobał Wam się, ale przy okazji możecie wejść od razu na jego kanał i zobaczyć świetny materiał z Tour de Pologne w dwóch częściach. Ja tam również będę, również dorzuciłem kilka zdań od siebie, ale Janek był codziennie na starcie, na mecie, był też podczas etapu tam, gdzie mógł dojechać i więc, więc fajny materiał z tego powstał. Zrobiliśmy, co mogliśmy. Też jeżeli chodzi o nagrywanie materiałów, to z mojej strony robienie vloga też nie jest łatwe, bo jednak codziennie, codziennie transfer z hotelu na start. Start, prezentacja, wszystko na takim wyścigu jest zaplanowane co do, do godziny. Tak naprawdę nie ma za dużo czasu wolnego. No w moim przypadku po każdym etapie byłem na dekoracji w tym roku. Była kontrola antydopingowa, był tak zwany mix zone, czyli strefa, gdzie zawodnik musi iść i udzielić wywiadów obowiązkowo. Więc tego czasu naprawdę brakowało, były długie transfery z mety do hotelu, więc ja też za dużo nie nagrywałem takiego, mm, że tak powiem, od kuchni, gdzieś tam materiału, ale co może, co, co, co udało nam się nagrać, to, to wrzucamy i mam nadzieję, że Wam się spodoba. No dla mnie udany wyścig, jestem zadowolony, jakby zrobiłem to, co mogłem i wiem, że też wiele osób zawsze mówi, że Tour de Pologne to są ucieczki, Polacy i tak dalej, ale, ale ta walka nie była łatwa od początku, byli też inni zawodnicy zainteresowani tą koszulką. Byłem też ja zainteresowany, walczyłem i naprawdę te pierwsze dni bardzo dużo mnie kosztowały, co czułem wczoraj czy dzisiaj. Także dziękuję Wam bardzo. Wracam, wracam do domu. Czas teraz na dobrego burgera i się zregenerować trzeba. Dzięki bardzo, hej!